Jezus powiedział: Moje owce słuchają mego głosu, a ja znam je. Idą one za mną, a i ja daję im życie wieczne. Nie zginą one na wieki i nikt nie wyrwie ich z mojej ręki. Ojciec mój, który mi je dał, jest większy od wszystkich i nikt nie może ich wyrwać z ręki mego Ojca. Ja i Ojciec jedno jesteśmy. Oto słowo Pańskie.
<clears throat> Mówiąc szczerze, trochę się stresuję przed tym kazaniem, bo chciałbym poruszyć trudny temat. A też Ewangelia dzisiejsza, jakoś próbuję ją połączyć z dzisiejszą Ewangelią. No w każdym razie to może zacznę mówić to. <laughs> Dzisiaj mamy Niedzielę Dobrego Pasterza. I chciałem wcześniej zacząć to kazanie od tego, żeby powiedzieć, na czym polega różnica pomiędzy, tak trochę w duchu poprzedniej niedzieli też, różnica między, bo są dwa słowa znowu w języku greckim na określenie dobra, dobro, i jest jedno słowo, które mówi kalos, a drugie mówi agatos. I jedno i drugie słowo mówi dobry, to jest to słowo można przetłumaczyć jako dobry. Natomiast agatos to jest słowo, które oznacza moralną dobroć, można by tak w tym kierunku pójść. A kalos odnosi się bardziej do dobra jako jakości i kalos można też tłumaczyć jako piękny. I Jezus właśnie kiedy mówi o sobie, że jest dobrym pasterzem, to nie mówi, że jest agatos, ale mówi, że jest kalos. Tutaj siedzi za mną jeden z ojców, który jest biblistą i trochę się tym stresuje, <laughs> bo on zna Grekę lepiej ode mnie, ale można tak? Dziękuję. I to jest prawda oczywiście, że Jezus jest dobrym pasterzem, ale ten piękny pasterz w kontekście tego, co się ostatnio dzieje w Kościele, ostatnio też wyszedł, być może słyszeliście, film pana Sekielskiego na temat pedofilii w Kościele. Papież Franciszek bardzo dużo na ten temat mówi. Wielu biskupów, jeszcze nie wszyscy, mają odwagę też na ten temat mówić. I chciałbym też o tym mówić dzisiaj w kontekście tego, że mamy dobrego pasterza, który pasie stado takie, jakie jest.
I że to stado, którym my jesteśmy i którym są też inni pasterze Kościoła, jest słabym stadem, grzesznym, ale w tym wszystkim Jezus nie odcina się od takiego Kościoła i chociaż to jest może dla nas trudne, nie odcina się od takich pasterzy, bo nie odcina się od żadnego grzesznika. I możemy w tym czasie doświadczać kryzysu miłości do Kościoła, kryzysu naszego bycia w Kościele. Może to nas poruszać w taki sposób i dobrze, że nas porusza. Ważne, żebyśmy obok oburzenia, które jakoś jest zupełnie naturalnym i normalnym w tej sytuacji, pielęgnowali w sobie przede wszystkim ogromne współczucie wobec ofiar tych grzechów. Tego grzechu w Kościele jest sporo. W tym kontekście właśnie grzechów pedofilii. I one dotykają nie tylko duchownych. W psalmie 23 Pan jest moim pasterzem, który zazwyczaj też jest w tę niedzielę, akurat nie dzisiejszą, śpiewany. Śpiewamy o tym, że Jezus jest pasterzem, który prowadzi nas po właściwych ścieżkach. Czyli można powiedzieć i przetłumaczyć, że Jezus Kościół swój prowadzi po właściwych ścieżkach. Jaka to jest teraz ścieżka, jaki to jest czas dla Kościoła w Polsce? Jest to czas oczyszczenia. Myślę, że można spokojnie tak to powiedzieć, że dzisiaj Jezus, dobry pasterz, prowadzi swój Kościół, nas, przez dolinę oczyszczenia. Dolinę, która jest doliną, w której możemy doświadczać bólu, cierpienia, współcierpienia z ofiarami naszych własnych grzechów i słabości. I myślę, że niektórzy mówią, że Kościół jest atakowany. Ja myślę, że Kościół jest oczyszczany. I to jest dobre, to jest trudne, ale jest dobre. I ktoś kiedyś w ramach takich dyskusji w internecie, wiadomo, wszyscy wiecie, jak to się zazwyczaj wygląda, kiedyś właśnie rzucił takie słowo, Kiedy wreszcie Kościół wstanie z kolan? To właśnie, kiedy w końcu właśnie wstanie z kolan, w kontekście tego, że przestanie przepraszać, przestanie takim właśnie być słabym Kościołem, takim chłopcem do bicia współczesnego świata. I ja sobie pomyślałem wtedy, że no lepiej, żeby w ogóle nie wstawał. Że jeżeli jakieś miejsce Kościoła jest w świecie, w rzeczywistości, to jest to miejsce właśnie na kolanach. To jest miejsce, które ma być pokornym miejscem, uniżonym miejscem, ostatnim miejscem. W nas to się też musi dokonać, co się dokonało w Chrystusie. Nie ma innej drogi dla nas. Musimy umrzeć. I to jest trudne. I dzisiaj Kościół jest prowadzony taką drogą. I nie podoba nam się taki Kościół. Może się nam nie podobać taki Kościół słaby. Kościół, który jest pogardzany i dlatego może wielu z nas, i może to jest też problem właśnie Kościoła dzisiaj, że nie potrafimy zgodzić się na tę słabość, grzeszność. Że chcielibyśmy, żeby właśnie z jednej strony Kościół był bezgrzeszny, idealny, w którym jego pasterze byliby przykładami, a z drugiej strony chcielibyśmy właśnie też taki Kościół triumfujący, pełen chwały, właśnie taki silny Kościół, z którym musi się liczyć polityka, media. A taki Kościół nie jest. I to, co się dzieje, to pokazuje. Kościół jest słaby i grzeszny, bo jego pasterze są słabi i grzeszni i my jesteśmy słabi i grzeszni. I taki Kościół kocha Jezus. Taki Kościół kocha Jezus i w takim Kościele jest obecny, w takim Kościele jest obecny w Eucharystii, w sakramentach. W takich nas jest obecny, grzesznych i słabych. Mój współbrat właśnie w kontekście też tego, co się dzieje, napisał, Paweł Kowalski z Gdyni, z Gdańska, przepraszam, teraz tam jest duszpasterzem, napisał, że kiedy oglądał film pana Sekielskiego, musiał go przerwać, żeby pójść, bo miał błogosławić ślub ludzi z jego wspólnoty. I w trakcie tego ślubu, to był ślub ludzi wierzących, była cała wspólnota, piękny śpiew. Mówi, że zobaczył dwa oblicza tego samego Kościoła, słabe i grzeszne w tym filmie i żywe, piękne i dobre, ludzi, którzy ślubują sobie, obiecują sobie wierność do końca życia. I taki jest Kościół, jest w nim jedno i drugie. Jest im i świętość, i słabość, i grzeszność. I taki Kościół jest prawdziwy i takiego Kościoła dzisiaj uczy nas kochać Jezus.
Pewna taka bardzo mądra Małgosia podzieliła się kiedyś ze mną swoim snem i powiedziała, że w tym śnie przyszedł do niej Pan Jezus i powiedział do niej: ja jestem drogą, prawdą, życiem i błędem. Drogą, prawdą, życiem i błędem. I tak sobie medytowałem nad tym zdaniem, próbując je zrozumieć, bo to jest takie zdanie z kategorii trochę mistycznych. Ciężko je zrozumieć, tak, bo byśmy chcieli właśnie, ciężko nam Pana Jezusa z błędem i słabością pogodzić. Ale ta solidarność Jezusa z nami, z naszą grzesznością i słabością, On jest tak dobrym pasterzem, ta Jego solidarność sięga tak głęboko, że święty Paweł powiedział, że On stał się grzechem dla nas. Stał się w ten sposób, że ten grzech go zabił, ten błąd go zabił. On wziął cały ten grzech na siebie, całą tą słabość wziął na siebie i z tego wyprowadził dobro. Więc skoro z naszego największego grzechu, zabicia Boga, On może wyprowadzić dobro, to z tego też może wyprowadzić dobro. I możemy mieć ufność, że ten dobry pasterz, piękny pasterz prowadzi nas jako Kościół i nas osobiście, może teraz przez Dolinę Oczyszczenia, ale to jest dobra droga. I chciałbym na koniec przeczytać słowa brata Roger, którego dzisiaj 104. rocznicę urodzin przeżywamy. Brat Roger założył wspólnotę w Taizé. Pewnie słyszeliście o niej, a jeszcze dzisiaj o niej usłyszycie, bo dzisiaj właśnie wspólnota z Taizé razem z naszą scholą obstawia liturgicznie śpiew. Dwa fragmenty, które niosą nadzieję. To jest z jego pamiętnika. Pewien sinolog, to jest znawca języka chińskiego, powiedział mi, że po chińsku słowo kryzys składa się z dwóch znaków. Jeden oznacza katastrofę, a drugi nadzieję. Mając w perspektywie Sobór Młodych, nie potrafię poddać się obawom, nawet kiedy niektórzy wskazują palcem poważne trudności. Mam zaufanie do intuicji młodzieży, która spotyka się tutaj, wyjeżdża, szuka, modli się, wraca. W ciągu tych ciepłych nocy sierpniowych, kiedy tysiące młodzieży przebywa na wzgórzu, zdarza mi się wieczorem chodzić samotnie pod niebem usianym gwiazdami. I powiadam sobie, wiele z tego, co ta młodzież przeczuwa, stanowi jakby światło w mojej nocy.
Niczego jeszcze nie można dostrzec, a jednak moja noc jest świętem, gdyż wypełnia ją szaleńcza nadzieja. Przyszłość i młodzież to jedno. Nie, nie boję się przyszłości. Wiosna Kościoła jest w zasięgu ręki. Wkrótce ogrzeje nas swoim ciepłem.